Sztorm w dalszym ciągu nie odpuszcza, a miało już po południu siadać, ale zanosi się, że, że trochę dłużej nas pobuja. No już tak nie wieje mocno. Wiatr zmienił kierunek. Teraz tak troszeczkę mamy z prawej burty fale w dziób, ale jak widzicie, stajemy dęba i ciężko się utrzymać na nogach, nawet przy filmowaniu. I to się w głowie nie mieści, bo tyle razy płynąłem kanałem La Manche i było spokojnie, a tu taka niespodzianka.